FOMO, czyli Fear of Missing Out, to lęk przed tym, że coś ważnego i bardzo atrakcyjnego nas ominie. Można go również rozumieć jako obawę, że inni prowadzą bardziej interesujące i bogatsze pod względem społecznym życie. Warto pamiętać o tym, że biologicznie rzecz ujmując, FOMO ma swoje wyjaśnienie w naturze. Potrzeba przynależności jest bowiem jedną z podstawowych ludzkich potrzeb, która od zawsze zapewnia nam przetrwanie. Naturalnym mechanizmem ludzkiego bytu jest również wzajemne poleganie na sobie i poszukiwanie informacji, które uchronią nas przed zagrożeniami. Badania prowadzone ostatnio wskazują wyraźnie, że osoby z wysokim poziomem FOMO mają tendencję do częstszego używania mediów społecznościowych, np. zaraz po przebudzeniu albo tuż przed zaśnięciem, a nawet w trakcie posiłków. Obecnie dla wielu osób takie zachowanie może wydawać się zupełnie naturalne. Pamiętajmy jednak, że niesie to za sobą wiele konsekwencji. JOMO, czyli Joy of Missing Out, czyli uważność i celebrowanie chwili sam na sam ze sobą, bez mediów społecznościowych i powiadomień telefonu. To może być naprawdę dobry czas, który poświęcisz na lepsze poznanie siebie, swoich potrzeb i emocji. To czas na budowanie relacji z samym sobą, na aktywności, które zaniedbujesz, nieustannie goniąc za realizacją zadań i byciem na bieżąco. Pozwól sobie przez chwilę poczuć się mniej komfortowo. Zacznij od momentów, w których jesteś sam na sam ze sobą. Posiedź przez chwilę w ciszy, bez ciągłego reagowania na powiadomienia z portali społecznościowych.